Siema wszystkim. Z tej strony ja i moja żałosna klawiaturka. Witam w kolejnym odcinku Mukbango Podcastu. Dzisiejszy odcinek jest bardzo specjalny, ponieważ jest odcinkiem śniadaniowym. Jest godzina 13:28. Tak wiem, śniadaniowy, dość późno. A oto jest moje śniadanie. Patrzcie. Biedaki. To jest kanapka z łososiem, chlebek pełnoziarnisty, masło, sos musztardowy, tam marchewki trochę tak ściętej na cienko obieraczką. Kurwa, nie macie takich w Polsce, co? Biedaki pierdolone. Dobra, witam was wszystkich w tym oto odcinku. Jeszcze mam do tego zimną kawę w upierdolonym kubku. <laughs> Jeszcze mi tu kamień pływa w tym. Chrupiąca. Więc tak, dzisiaj mam zapisane parę tematów. Dobra, mam tematy, ale zaczynamy wiadomo od jedzonka. Także to jeszcze raz pokażę. Smacznego. O Boże. Jest tak przepyszne. A więc tak, pierwszym tematem jest to, jak gry wracają do swoich starych wersji. I tutaj dam od razu przykłady tego, co mam na myśli. WoW Classic, Old School RuneScape, Metin 2009, ostatnio Overwatch Classic. I tak widząc to wszystko, naszła mnie taka myśl, że skoro ludzie tak tęsknią za tamtymi czasami, tak za tym, jakie te gry były kiedyś, to można z tego wysunąć dwa wnioski. Pierwszy, albo gry kiedyś faktycznie były lepsze, albo ludzie żyją nostalgią i myślą, że kiedyś gry były lepsze. I uważam, że jest to ciekawe zjawisko, któremu na pewno warto się przyjrzeć. Podobnym jeszcze przykładem czegoś takiego jest to, że ludzie coraz chętniej, mam wrażenie, wracają do starych wersji Minecrafta, na przykład Minecraft Beta. Jest pewna społeczność, która gra tak naprawdę tylko i wyłącznie w tą wersję, bo widzą tam więcej wartości niż w tym nowym Minecrafcie. No i akurat tutaj się mogę chociaż wypowiedzieć, bo ja sam jestem jedną z tych osób, która uważa, że stary Minecraft jest lepszy od nowego, ale musiałbym tutaj się bardzo rozwodzić, a nie chcę, żeby to był temat jakiś przewodni tego podcastu, więc zostawię to. Na pewno słyszałem, że Old School RuneScape jest taką grą, która jest faktycznie lepsza, że to czym ta gra jest, jest jakąś tam rozwiniętą wersją z takiej złotej ery RuneScape'a, według wielu ludzi. I tam faktycznie można też powiedzieć, że jest to lepsza wersja, bo wielu graczy uważało, że pewien update zniszczył tak naprawdę tą grę. To był jakiś tam update, który zmieniał walkę, przy okazji były jeszcze jakieś rzeczy z mikrotransakcjami, ale to już pomniejsze. Największy problem to była jednak zmiana walki. I tutaj można faktycznie powiedzieć, że starszy RuneScape jest lepszy. A jak spojrzymy sobie na takie rzeczy jak WoW Classic, czy po prostu dzisiejszy WoW, który się chyba nazywa Retail, to No ja się nie mogę wypowiedzieć. Wydaje mi się, że tam dużą rolę może grać nostalgia, chociaż słyszałem też o kwestiach takich po prostu monetyzacyjnych, tak, monetyzacyjnych, gdzie gra jest po prostu bardzo obrzucona taką skamową dość monetyzacją i że to był duży problem, że jakieś tam przyszłe dodatki były też do dupy. No ale nie wiem, za dużo tu nie mogę powiedzieć. Jeżeli gracie w WoWa, możecie się wypowiedzieć w temacie. No i tak, jeszcze ten Overwatch Classic, który niedawno widziałem. To mi tylko udowadnia, że Overwatch to jest żart i tyle mam do powiedzenia. Skoro jesteśmy już w temacie starszych gierek i wspomniałem Metina 2009, to chciałbym zaprosić na streama jutro 21 listopada o 19 stream z nowej bety serwera Metin 2009, więc jeżeli interesuje Was ten temat, to nie możecie tego przegapić. Będę rozdawał kody na dostęp do bety, więc będzie można wygrać. Także zapraszam wszystkich. Na Discordzie jest wydarzenie zrobione i tak dalej. Nie może Was tam zabraknąć. Następny temat, który chciałbym poruszyć, jest powiązany trochę z moim śniadaniem dzisiejszym, ponieważ chciałbym powiedzieć o dawkowaniu sobie luksusu w życiu, bo jakby nie oszukujmy się, łosoś to nie jest tania rzecz. Ja nie jestem bogaty, jakiś niesamowicie. <laughs> Śmiesznie to brzmi. Nie no, nie jestem bogatym człowiekiem typu o, mam Bugatti, jeżdżę kurwa se tym codziennie i tak dalej. Nie mam źle finansowo, ale nie jest to rzecz, którą mógłbym, wiecie, kupować codziennie, jednak trochę kosztuje taki łosoś. Ale tak sobie myślałem o tym, że nawet jeżeli nie jest się bogatym, to dobrze jest sobie raz na jakiś czas podawkować trochę luksusu w życiu. I to, czy to jest dobre jedzenie, czy to jest wyjście po prostu do knajpy, jakiejś takiej lepszej, wydanie trochę więcej. Ja uważam, że to jest ważne, żeby korzystać z takich rzeczy, bo nawet jeżeli nie mamy najlepiej finansowo w życiu, to jednak taka rzecz, która jest luksusowa, która jest lepsza, uważam, że może nam pomóc z samopoczuciem i może nas trochę wyrwać z naszej rzeczywistości, naszej sytuacji życiowej, jeżeli mamy akurat jakąś słabą. Dlatego właśnie ja nie mogę kurwa z tym autofokusem. Dlatego właśnie ja też staram się sobie dawkować trochę takiego luksusu, robiąc sobie takie kanapki z łososiem, które są przepyszne i jeszcze są do tego zdrowe. Także polecam wam wszystkim dawkować sobie trochę luksusu w życiu. Czy to jest kupienie jakiegoś droższego napoju, nie wiem. Jak pijecie piwo, to sobie kupcie kraftowe raz na jakiś czas, a nie pijecie Stosza czy Specjala czy inne gówno. Pójdźcie sobie do lepszej restauracji, kupcie sobie jakieś droższe jedzenie.
Na przykład właśnie łososia, czy inny jakiś tam produkt luksusowy, na przykład, nie wiem, o ślimanki albo krewetki. Naprawdę, zróbcie sobie tą przyjemność. Szczególnie jak to jest jedzenie, bo na jedzenie nie powinniśmy sobie żałować jedzenia. Ja jestem zdania, że można żałować sobie pieniędzy na wszystko, na wszystkie zachcianki i tak dalej, ale na jedzenie nie można. Jak już gdzieś pierwsza rzecz, gdzie ja bym wydawał więcej pieniędzy, to na jedzenie. Moim zadaniem dla was jest podarować sobie trochę luksusu w życiu, nawet jakiegoś niewielkiego. Po prostu taką cząstkę trochę luksusu i jeśli to zrobicie, napiszcie mi o tym w komentarzu. Chcę zobaczyć, jak wprowadzacie sobie luksus w życiu, dajecie sobie trochę takiego komfortu droższego. Zachęcam was do tego, naprawdę. Dobra, ostatni temat na dzisiaj to jest Liga Legend, a mianowicie to, że wszystko, co ja widzę związanego z ligą, to jest w ogóle temat zainspirowany tym, że tam wyszedł nowy sezon tego Arcane. Ja tego nie oglądałem jak coś, ale widziałem jakiś klip i doszedłem do takiego wniosku, że wszystko, co jest związane z ligą, to jest jakoś około ligowe, nazwijmy to tak, co wypuszcza Riot, jest naprawdę dobrej jakości. Czy to są piosenki, czy to są jakieś animacje, czy właśnie ten serial, naprawdę to jest wszystko świetnej jakości. Smutne to jest, że oni potrafią robić naprawdę tak dobrej jakości rzeczy, a ich gra, i to jest nie tylko moja opinia, to jest opinia też większości ludzi, którzy w nią grają, ich gra jest po prostu gównem. Jest chujozą potężną. Naprawdę, ja myślę, że Riot by lepiej wyszedł na jakiejś swojej tam pozycji w świecie, czy jak to nazwać, po prostu lepsze by ludzie zdanie mieli o Riocie, gdyby Riot zaczął się zajmować rzeczami innymi niż robieniem gry. Valorant też jest grą Riotu, a też ja uważam, że jest do dupy, wiele osób uważa, że jest zły. Naprawdę nie wiem, czemu ta firma jeszcze siedzi w grach. Uważam, że oni powinni zająć się animacjami czy jakimiś takimi rzeczami związanymi z tym uniwersum ligi, bo to uniwersum się wydaje nawet ciekawe. Tylko niestety jest związane z dość, dość słabą i nieprzyjemną grą. Także to by było w temacie ligi. Nie mam już więcej tematów na dzisiaj. Także ja sobie dokończę kanapeczkę. Dobra. Zjeżdżona. Mam okruchy, kurwa, na całym biurku. Dobra, dzięki za oglądanie. Przypominam o jutrzejszym streamie z Metina 2009. Nie możesz tego przegapić. Dawajcie łapki w górę pod filmem. Na 10 tysięcy łapek robię losowanie na Lamborghini. Na razie.
Come on, shoot faster, just a little bit of energy. I wanna try something fun right now.